Witajcie moje drogie koziorożce na czytaniu marcowym. Co macie w głowie w tym miesiącu? Śmierć, czyli jakaś totalna odnowa, jakaś rekonstrukcja wasza się za, zadzieje w tym miesiącu. Tak, być może to będzie właśnie na poczet takiej determinacji dążenia do celu jakiegoś, um, no, takiej siły i bogactwa, dążenia do, do takiego ideału i, i fizycznego, i, i takiego materialnego, pieniężnego. Co Wam wychodzi naprzeciw? Trójka pucharów. Um, dobra zabawa przy tym wszystkim, taka w gronie, w gronie rodzinnych, o, być może nowa miłość, romanse, na całego po prostu. No ale tak uważajcie, bo mm, emocjonalnie to może troszeczkę być beztrosko, takie życie tu i teraz, czy to jest też to, o co Wam chodzi w tym momencie. Zobaczmy, z czego wychodzicie, to jest yy, siódemka. Z czego wychodzicie z siódemki? No, kierowałyście się takim schematem myślenia, że, mm, że jesteście przebiegłe i możecie mieć wszystko. No, jesteście w tym wszystkim rzeczywiście inteligentne, zdobyłyście jakąś wiedzę, być może rozgryzłyście kogoś lub większą nawet ilość ludzi i, i możecie z nimi robić wszystko i, no i oni tak tańczą, jak wy im zagracie. Ale co należy zostawić? Walet różdżek. No, należy zostawić takie myślenie, że wszystko, wszystko łatwo się toczy, rozpoczynanie jakichś nowych spraw, niedokończanie ich, takie mm, łatwo przyszło, łatwo pójdzie, szybko mi się coś nudzi. Taki schemat powinnyście wyprzeć. No właśnie. No i również taką rolę amanta w swoim życiu, bo ja widzę, że tutaj jesteście w marcu bardzo przebiegłe, cwane, szybko się nudzicie. Co macie w głowie? Piątkę, szóstkę. No, takie troszeczkę powracanie do przeszłości, ale i karmę. Mhm, ale to wszystko działo się po coś i, i, i wy widać, że bardzo nie ucierpiałyście w temacie, wręcz bawicie się tą całą sytuacją. No może to jest i jakieś rozwiązane. Co nadchodzi? Król różdżek. <clears throat> Różdżek, przepraszam. No macie jakąś potrzebę taką wewnętrzną porządku. Chciałybyście tej stabilizacji i sprawiedliwości. Być może coś, coś, coś uprzednio spotkało Was i teraz dlatego bawicie się tak ludźmi, dlatego jesteście takie niewrażliwe emocjonalnie, czy też No tak, na to wychodzi, że oto, oto tutaj macie pretensje. A co nadchodzi? Wieża. No wasze postępowanie, jeżeli tak będziecie dalej robić, no to spotka się z jakąś gwałtowną, gwałtowną e, jakimś odrzuceniem, e, dla was klęską. Mm, będziecie przytłoczone, e, bo to wam ciąży. E, nadzieję bądź obawy. <clears throat> Mhm. Uzyskanie spokoju, zdobycie może byka. E, dziewiątka pentagramów. No tak, bycia, bycia szczęśliwym z tej ciężkiej pracy, którą, którą włożycie. Może, może ktoś wam się podoba. Spodoba w tym miesiącu spod znaku byka. Yy, energia z otoczenia to jest pięć, yy, pięć yy, pucharów, <laughs> przepraszam najmocniej. Yy. No inni widzą, że wy macie yy, trudności we wchodzeniu w nowy związek, w jakieś, no pakujecie się być może w jakieś porażki uczuciowe, dlatego że wy się może takim czymś kierujecie, że jak nie ta, no to następna. I rezultat. Umiar. No umiar, no co ja tu mogę powiedzieć więcej? Słuchajcie, więcej umiaru. <clears throat> No i takiej stagnacji, stabilizacji e, jakiejś, żeby to, to, to wam się nie nudziło tak szybko, żeby to nie był przesyt, tylko mm, abyście no, wreszcie osiadły. Koziorożce. As różdżek. No jak tu przegapić takiego różdżkarza, słuchajcie. No pragnienie zmian to jest wszystko kierowane tym. Mm, no ale spotkacie kogoś. Mhm. No osiągniecie to szczęście, ale to jeszcze, jeszcze chwilę. Jest, jest coś przed wami nowego, także yy, no do dziewięciu miesięcy. Ale to są małe arkana, także o. No ograniczcie tam swoje myślenie takie jakieś zakotwiczone yy, odnośnie właśnie tego, że, że to wszystko wam się należy, że, że wy przecież macie tyle perspektyw przed sobą i no i stańcie na ziemi. Troszeczkę być może mm, kontemplujcie, udzielajcie się, nie wiem, duchowo, yy, czy jakieś medytacje. No mimo wszystko będzie dobrze, bo tutaj jest jakieś nowe przed wami, ale na razie za dużo miłości to tu nie widzę, bo wy się mega bawicie. No dobrze, pozdrawiam was serdecznie i do usłyszenia.